Dzień dobry Państwu, witam Państwa w horoskopie na przyszły tydzień, czyli zerkam na kalendarz, czyli od 2 listopada do 8 listopada. Ja ten film nagrywam w noc, wieczór właściwie pełni księżyca w Byku. Jest sobota, jest święto celtyckie Samhain, jest Halloween. No i niebieski księżyc, druga pełnia księżyca w październiku. Także jest to taka bardzo nietypowa noc, nietypowy wieczór, dlatego też myślę, że horoskop również będzie takim horoskopem, no może trochę innym niż wszystkie do tej pory. Mam tutaj anioła obfitości, ponieważ pełnia w byku w sobotnie popołudnie, w sobotni wieczór 31 października, czyli wtedy, kiedy nagrywam, to jest taka pełnia, która zachęca do <clears throat> budowania obfitości, do wzmacniania tych energii obfitości. Dobrze, przejdźmy teraz do tego horoskopu na przyszły tydzień. Takie mamy trudne czasy teraz, więc poprosimy tarota, żeby podpowiedział, jakie energie nas czekają w tym kolejnym tygodniu. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie, a tarota odpowiedź. Co będzie czekać osoby oglądające ten film, ten horoskop w okresie od 2 listopada do 8 listopada 2020 roku. Jakie energie, jakie wydarzenia, na co trzeba zwrócić uwagę. Karta świata, czyli tutaj możemy być otwarci na różnego rodzaju energie, wydarzenia. Co nam przyniesie ten przyszły tydzień między 2 a 8 listopada 2020 roku? Prosimy tarota o odpowiedź. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Horoskop tygodniowy, 2 listopad, 8 listopad 2020 roku.
Tutaj sporo takich <clears throat> energii dotyczących uczuć, relacji, rodziny pojawia się. <clears throat> I co my tutaj mamy? W centrum tego czytania mamy dziesiątkę kielichów. To jest energia bardzo dużego zadowolenia, szczęścia, miłości, takiego poczucia bycia szczęśliwym, zwłaszcza w rodzinie. <clears throat> Nie znaczy to, że osoby, które są singlami, że one tutaj nie będą miały w przyszłym tygodniu możliwości do cieszenia się emocjonalnego, bo ta karta nie wskazuje tylko i wyłącznie na taką energię rodzinną, ale w ogóle na ogromną obfitość uczuciową, ogromne zadowolenie w relacjach z innymi. Tak więc może ten przyszły tydzień być <clears throat> takim tygodniem, gdzie jeżeli jesteście Państwo w związkach, to ten związek dla poszczególnej osoby będzie rozkwitał, bo mamy tutaj też dziewiątkę kielichów, która jest poprzednią kartą w stosunku do dziesiątki. <clears throat> No i mamy też tutaj u podstawy energię gwiazdy, czyli sprawy uczuciowe będą wybijały się na pierwszy plan w przyszłym tygodniu. Mamy tutaj jeszcze też, <clears throat> przepraszam, też kartę z dworu buław, szóstkę, z dworu kielichów, przepraszam, szóstkę kielichów. I to jest taka karta, która mówi o tym, że możemy wrócić do jakiejś miłości, która była wcześniej, albo możemy spotkać kogoś takiego, kto na jakiś czas <clears throat> zniknął z horyzontu, z naszego pola widzenia i tutaj może on się, ten ktoś pojawić. Tak więc jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to tutaj pięknie tarot pokazuje, że są takie możliwości, będą takie możliwości i jak najbardziej można spodziewać się przypływu, ale też rozkwitu uczuć. Jeżeli chodzi <clears throat> o relacje osób, które są w związkach albo które przechodzą jakieś, powiedzmy, trudne chwile, to karty wskazują, że przyszły tydzień będzie takim tygodniem przełomowym. Mamy tutaj energię też dziesiątki mieczy, która mówi o bardzo takim zmęczeniu myśleniem o różnych kłopotach, trudnościach. Jednak te kłopoty i trudności, czego by one nie dotyczyły, one w przyszłym tygodniu zostaną przezwyciężone. Energię zarówno czwórki buław, która mówi o szczęściu, o powodzeniu, jak również energia siły, to są takie energie, które wskazują na przypływ sił witalnych, na działania uwieńczone sukcesem. I tak jak powiedziałam, tutaj mamy u podstawy tego <clears throat> czytania kartę gwiazdy, a więc ona rokuje jak najlepiej na wszystkie sfery życiowe, które będą dla Państwa, każdego z Państwa w przyszłym tygodniu ważne. Karty tutaj wskazują również na potrzebę zastanowienia się, ale nie takiego zastanawiania się bardzo spędzającego może sens powiek, takich myśli, które wraz z kartą dziesiątki mieczy wręcz są przytłaczające, przybijające. Karty tarota na przyszły tydzień wskazują na potrzebę zastanowienia się <clears throat> nad dalszymi działaniami, ale odsunięcie jakichś niedobrych myśli czy przeszkadzających myśli na bok i Po prostu zastanowienie się, w którym kierunku pójść dalej, co zrobić. Mamy też tutaj energię cesarza, który mówi o obfitości i tutaj ta obfitość cesarskiej łaskawości, można powiedzieć, może być związana jeszcze z wpływem dzisiejszej pełni księżyca, bo energia pełni księżyca trwa jeszcze przez 3, a nawet 4 dni, więc <clears throat> to, co dzisiaj, to co w czasie pełni Państwo tutaj sobie wymarzycie, czy zaplanujecie, że to jest Wasza droga, że tędy chcielibyście pójść w dalszym ciągu, <clears throat> to już w przyszłym tygodniu można odczuwać taki zbawienny wpływ tej obfitości cesarza i obfitości pełni, ponieważ no, te inne karty, o których już tutaj mówiłam, wskazują szczególnie w sferze uczuciowej, na wzrost, na obfitość, na powodzenie, ale myślę, że mimo tego, że nie ma tutaj żadnej karty z dworu denaru, z dworu monet, to jednak energia dobrej gwiazdy i energia cesarza, one jako energie arkanów wielkich wskazują, że również sfera finansów czy sfera pracy, ona będzie tutaj pomyślnie kształtowała się w przyszłym tygodniu, a prawdopodobnie jeszcze w kolejnych. Ci z Państwa, którzy oglądali poprzednie horoskopy, to zapewne pamiętają, że była przewaga <clears throat> w tych horoskopach tygodniowych, przewaga kart z arkanów wielkich. Tutaj mamy dwie te karty, ale arkana wielkie zapowiadają też toczenie się spraw i zapowiadają też to, że pewne energie, wpływ pewnych energii, on nie będzie ograniczał się tylko do kilku dni czy do tygodnia, ale może trwać dalej, więc to, co było w tym tygodniu trudne, to, co przyszło do Państwa jeszcze może wcześniej, to, co zaprzątało myśli, to, co powodowało, że możemy się czuć, możecie się Państwo czuć po prostu przygnieceni różną różnymi informacjami, które płyną z zewnątrz, czy też dotyczą Państwa osobistych spraw. Myślę, że w tym przyszłym tygodniu zacznie się to już wszystko klarować, zacznie się to wszystko już rozwijać w taki sposób, że przyjdą lepsze czasy, bo karty na to wskazują. Odzyskamy siły, będziemy cieszyć się bliskością rodziny, przyjaciół, nawet jeżeli ta bliskość nie zawsze ma taki charakter fizyczny, no takie mamy po prostu czasy. Zobaczmy, co tarot tutaj nam radzi na ten kolejny tydzień. Poprosimy tarota o kartę rady. Kartę rady na przyszły tydzień. A jeszcze w odniesieniu do tej karty, która wypadła w czasie tasowania, karta Świat mówi o, może mówić, ona się tu co prawda nie pojawiła, ale może mówić o otwieraniu się na właśnie zarówno na uczucia, otwieranie się na różnego rodzaju pomysły, ale też otwieranie się na obfitość, na to, co wraz z pełnią, mam nadzieję, co dobrego do Państwa przyjdzie. I teraz już prosimy tarota o radę na przyszły tydzień od 2 listopada do 8 listopada. Na co zwrócić uwagę, przed czym się ewentualnie ochronić, co będzie ważne. Karta rada. Umiarkowanie. Przepiękna energia, również arkanów wielkich, która mówi o tym, że żeby nabrać dystansu do siebie, do świata, no właśnie, do tego, co się dzieje wokół nas, bo no, są to trudne czasy i mogą one rzeczywiście tutaj no, być źródłem i są na pewno źródłem takich myśli, co dalej, jak to się wszystko dalej potoczy.
Więc tarot radzi, żeby starać się żyć w harmonii ze sobą, ze światem, żeby znajdować też harmonię i taką równowagę w tym, co robimy, żeby chronić się przed nadmiarem przykrych informacji, bo nie mamy na wszystko wpływu. Na to, na co mamy wpływ, to jak najbardziej oczywiście trzeba zwracać uwagę, trzeba o to dbać, natomiast nie na wszystko mamy wpływ i często zalew trudnych informacji, trudnych bodźców może działać niekorzystnie na nasz stan emocjonalny, a tutaj, jak widać, te emocje w przyszłym tygodniu będą grały dużą rolę, więc warto tak starać się zharmonizować swoje życie codzienne, żeby znaleźć czas na ważne dla Państwa, dla każdego z Państwa działania, na pracę, na odpoczynek, na kontakty z bliskimi, również na cieszenie się z życia, na cieszenie się z tego, że to życie jest, że jest piękna jesień i no jeszcze wiele, wiele dobrego przed nami. Tak więc ja Państwu dzisiaj już życzę wszystkiego dobrego w tym przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że on będzie lepszy niż ten obecny, że przyniesie ukojenie w różnych sprawach, przyniesie też rozwiązanie różnych problemów i przede wszystkim mam nadzieję, że tak jak tutaj karty pokazują, przyniesie dużo, dużo energii miłości, czego Państwu serdecznie życzę i pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, do komentowania. Do zobaczenia.